Moi drodzy, u mnie jest godzina 3:14. Tak prezentuje się moje śniadanie. 3 jajka, całe opakowanie polędwicy pieczonej i 80 gramów szpinaku. Tak, żeby mi nikt w komentarzach nie wypomniał, że nie jem zielonego. Do tego dwa wafle o smaku kwaśnej śmietanki i Pepsi Max. Dzień dobry, moi drodzy. U mnie jest 5 marca. Witam Was z samego rana w pogadance samochodowej. Jak widzieliście, moje śniadanie składało się z małej ilości węglowodanów. I czy to źle, czy to dobrze? Obojętne. Jeżeli w swoich makroskładnikach macie założone, że jecie 300 gramów węglowodanów na dzień i je zjecie w ciągu dnia, to nie ma żadnego problemu. Nie ma to znaczenia, czy zjecie to z rana, w południe, przed snem. Na pewno to będzie wpływać na wasz sen, jak zjecie taką ilość węglowodanów na dobranoc, ale nie ma to znaczenia tak naprawdę, jeżeli chodzi o ćwiczenie. Bardziej tutaj chodzi o wasze samopoczucie. Jak się czujecie z samego rana, jak się czujecie na treningu z małą ilością węglowodanów. I tak naprawdę tylko tutaj, tylko w tym przypadku ma to znaczenie, bo jeżeli czujecie, że macie mało energii na treningu i to śniadanie mogłoby być większe, up to you. Wszystko zależy od was. Dowalcie sobie, dodajcie sobie troszeczkę węglowodanów do śniadania. Nie ma większego problemu, nie ma tutaj idealnej metody. Osoby ćwiczące na siłowni mają tendencję do tego, że szukają idealnych rozwiązań, ale w tym przypadku idealnego rozwiązania nie ma. To jest kwestia indywidualna. Jeżeli dobrze się czujesz na małych węglowodanach z samego rana, to jedz mało węglowodanów. Ja czuję się dobrze, mogę trenować bez śniadania. W którymś momencie i tak spadek energii będzie, jakby wiadomo, nie? Ale znam ludzi, którzy bez śniadania nie mogą ruszyć się z domu. Jakby to też jest w porządku. Ja zostawiam sobie większą ilość węglowodanów na wieczór, żebym nie czuł się głodny. Jak przychodzi godzina 18 albo 17, czyli u Was gdzieś tak koło 21, bo troszeczkę wcześniej podejrzewam, że wstaję, to po prostu jak zjem taką dużą kolację składającą się, nie wiem, Z 80 gramów węglowodanów, do tego z 50 gramów albo więcej białka, jakiś tłuszcz, no to nie mam problemów, jeżeli chodzi o głód. Jak się już kładę do łóżka, to na pewno nie myślę o tym, że mam pusty żołądek. I na pewno będę to stosował w dalszym etapie redukcji. Nawet teraz, gdybym tych węglowodanów nie miał na wieczór tak dużo, gdybym nie przesuwał tego ze śniadania na wieczór, to i tak raczej nie czułbym się głodny, ale będzie to miało znaczenie w drugiej połowie roku, jak już zacznę, wypstrykam się z moich sztuczek, jeżeli chodzi o tworzenie deficytu, bo mam dopiero w planie obcinać kalorie w drugiej połowie roku. Nie? Jakby nie obiecuję tego, bo zobaczę, jak waga będzie szła, bo tylko od tego tutaj zależy, czy to będę obcinał w maju, czy w sierpniu, czy w lipcu, a może już w kwietniu. To zobaczymy. Nie obiecuję tego, ale taki jest plan, takie jest założenie, że jak najdłużej będę trzymał te kalorie między 3000 a 3200 i będę tworzył deficyt aktywnością. Także tak, jak przyjdzie druga połowa roku i obetnę węglowodany, bo będę starał się obciąć tylko węglowodany, bo pamiętajcie, jak obcinacie tłuszcz, to wpływacie negatywnie na hormony, które i tak już są w kiepskiej pozycji, ze względu na to, że macie deficyt kaloryczny i organizm nie ma wystarczających kalorii do funkcjonowania i tak musi czerpać energię z tłuszczu. Także i tak te hormony mają ciężki okres w waszym okresie redukcyjnym. I moim zdaniem nie ma sensu schodzić poniżej 1 grama tłuszczu na kilogram masy ciała, na kilogram masy ciała, nie na kilogram suchej masy mięśniowej, bo no nie do końca jesteśmy pewni, ile tej masy mięśniowej mamy wyrażonej w kilogramach. I część osób może powiedzieć, że o, 1 gram tłuszczu to jest 9 kalorii, a 1 gram węglowodanów to są 4 kalorie. Masz rację, w tłuszczu jest dużo więcej energii skumulowanej i tłuszcz ma ponad 2 razy więcej kalorii w jednym gramie. Zwróćcie uwagę na to, że taka moda na obcinanie kalorii z tłuszczu to jest moda wywodząca się od zawodników, którzy biorą jakieś środki, które ich wspomagają. I nie chodzi mi tutaj o suplementy, bo nie kupicie tego raczej w aptece, kupicie to raczej będąc w Egipcie.
uzupełniając swoje zapasy. Także nie słuchałbym się osób, które są na towarze, jeżeli chodzi o źródło tworzenia deficytu. Twórzcie sobie deficyt z węglowodanów, nie twórzcie z tłuszczu, bo tak jak mówiłem, tłuszcz ma bardzo duży wpływ na wasze hormony. A po drugie, węglowodany to jest jedyny składnik, którego możemy nie jeść w naszej diecie i nadal funkcjonować. Jak przestaniecie jeść węglowodany, to w którymś momencie organizm przerzuci się na ciała ketonowe, wejdziecie w stan ketozy. Jakby nie zagłębiam się tutaj w takie zagadnienia jak błonnik, bo nie o to mi tutaj chodzi, jakby nie będziemy dawać całego wykładu. Błonnik jest na pewno potrzebny w diecie, ale same węglowodany nie są nam potrzebne do funkcjonowania i jakby nie zagłębiajmy się dalej, czy to jest zdrowe, czy nie. Nasz organizm jest w stanie przeżyć bez węglowodanów, ale już bez tłuszczu nie. I bez białka już też nie. Już będą jakieś problemy, już będą jakieś deficyty. W tłuszczach tłuszcze dostarczają też bardzo dużo witamin, o czym większość ludzi nie wie. Bo jak sami dobrze wiemy, przyczyną tego, że ktoś ma nadwagę, jest tłuszcz, nie? Tłuszcz. Przyczyną tego, że jest, jak ktoś ma nadwagę albo za dużo 5 kg, to jest nadwyżka kaloryczna, nie tłuszcz. Nadwyżkę kaloryczną tworzy się spożyciem dużej ilości tłuszczu. Jakby nie ma najmniejszego problemu z tym, nie? Jeżeli chodzi o obcinanie kalorii, to dla osób, które nie są jakimiś zawodnikami, nie mają jakichś aspiracji sportowych, wystąpić na scenie, bo okej, naturalny zawodnik też może obciąć sobie tłuszcze, już będąc w takiej głębokiej redukcji, docinając się tak naprawdę do kości, no jakby będzie musiał obciąć ten tłuszcz, ale my, amatorzy, 35-letni amatorzy w moim przypadku i ludzie starsi ode mnie, po prostu normalni ludzie, nie? Nie zawodnicy, nie róbmy tego, nie obcinajmy tłuszczu, bo wyjdziemy z redukcji z jeszcze większym problemem niż mieliśmy przed redukcją, bo będziemy mieli śmietnik w hormonach, a organizm będzie potrzebował bardzo dużo czasu, żeby powrócić do równowagi. Także polecam obcinać kalorie z węglowodanów, a nie z innych makroskładników. Oczywiście to jest mój sposób, ja wam tego nie narzucam, ja tylko mówię, jak ja będę robić i dlaczego tak będę robić. Od was to zależy, czy wy to będziecie stosować, czy nie.
Moi drodzy, jest godzina 4:14. Wszedłem do siłowni. Leciutkie spóźnienie, ale dzisiaj nie powinno być z tym problemu. Ze względu na to, że mam dzisiaj łapy, trening łap, także zawsze mogę sobie zrobić jakąś super serię i skrócić czas w treningu. Także za bardzo się tym nie przejmuję. Dużo bardziej martwi mnie to, że zapomniałem dzisiaj wziąć ze sobą słuchawek. Także jestem skazany na muzykę, która jest w tle. Także jestem skazany na muzykę, która jest w tle. Jak możecie usłyszeć. No nie jest, nie oceniam, ale nie jest w moim guście, nie? Przed treningiem zawsze magnezja, tak żeby chwyt, tak żeby czuć dobrze chwyt. Jedziemy z rozgrzewką i pierwszą serią. O!
Po takich dwóch ćwiczeniach czuję się rozgrzany, czyli biorę się tak naprawdę za najważniejsze ćwiczenie dzisiaj, czyli uginanie z supinacją na sztangielkach. I od razu po tym rzucamy się na prostowanie ramion z liną.
Według niektórych dostępnych informacji w sieci takie połączenie, że robicie na początku biceps, potem triceps albo na odwrót, przyspiesza wam regenerację tego pierwszego mięśnia, bo to są mięśnie przeciwstawne albo jakieś coś w podobie. No wiecie, wykonują przeciwstawny ruch. Nie wiem, czy to jest prawda, ale ja to robię z tego względu i ze względu na to, żeby zaoszczędzić czas. No. O. No. Moi drodzy, dzisiejszy trening kończę z czasem 55 minut. 6 ton, 445 kilo. Udało się dzisiaj dźwignąć. Selfiaczek do aplikacji. Aplikacja jak zwykle poniżej. Dzisiaj na treningu nie za dużo było gadania, bo coraz większa ilość osób przychodzi na rano. Także jest sporo ludzi, a nie chcę ich tam demotywować do ćwiczeń. No i akurat jak ja jestem, to pani sobie odkurza, czyli już byście nic nie słyszeli. U mnie jest 5:16. Trening zrobiony. Udało się nabić 2300 kroków. Dzisiaj znowu cały trening na super seriach, na seriach łączonych, ze względu na to, żeby przeoszczędzić trochę czasu, bo 15 po czwartej to trochę za późno. Idealnie jak jestem o czwartej równo, to wtedy wiem, że ze wszystkim się wyrobię, a tak muszę kombinować. Kilka minut wcześniej ustawiamy budzik, trzeba tu być na czwartą. Albo po prostu szykować sobie śniadanie dzień wcześniej, schować do lodówki, zjeść z samego rana i ruszać. To też jest jakiś pomysł. Nie przedłużam, bo jak zwykle płynę parostatkiem, piękny rejs. Widzimy się w posiłku, jak już będę w domu.
Moi drodzy, u mnie jest godzina 15. Zabieram się za posiłek taki po pracy. Mam tutaj naszykowany chleb na 3 tosty. Do tego postaram się zużyć cały taki ser, całe to takie opakowanie oraz całą taką szynkę. Nie wiem, czy mi się to zmieści na trzech tostach, ale będziemy próbować. Do tego oczywiście cebulka. No i z tego względu, że wczoraj się pojawiły głosy, że powinienem jeść trochę więcej warzyw, to dodamy sobie mieszankę sałat. 3 tosty zrobione. Jakimś cudem udało mi się wepchnąć tam 200 gramów sera i 200 gramów szynki. Naprawdę są potężne, musiałem przyłożyć dużo siły, żeby one się tam zmieściły. Jeżeli chodzi o kalorie, to jest to 1084, 30 tłuszczu, 78 węglowodanów i 125 gramów białka. Do tego wszystkiego mieszanka tych sałat, które Wam pokazywałem. Dodałem sobie jeszcze tutaj pieprz, sól i troszeczkę musztardy miodowej. A do tostów dodam sobie jeszcze ketchup 0. Nie, nie 0, 60% mniej kalorii, łagodny. Ja lubię takie dosyć łagodne rzeczy. 44 kalorie na 100 gram. Także na pewno nie będę się tutaj oszczędzał, jeżeli chodzi o ketchup. Jeszcze by tego brakowało, żeby sobie odmawiać 40 kalorii z ketchupu. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tak naprawdę wszystko. U mnie jest środa, czyli środek. U mnie jest środa, czyli środek tygodnia. Jutro ostatni dzień w pracy, w piątek wolne, więc obiecuję Wam, że za jakiś zrobię dłuższy odcinek ze wszystkimi posiłkami, bo w tygodniu ciężko jest mi zorganizować tak cały dzień i ogólnie czas, żeby coś Wam nagrać, bo wieczorem jakby już jem kolację, ten ostatni posiłek, no to już tak naprawdę muszę wypuszczać odcinek. Także obiecuję, że w piątek nagram coś dłuższego, coś bardziej treściwego o jedzeniu i to zobaczycie w sobotę. Na teraz bardzo Wam dziękuję i zapraszam Was już jutro na kolejny odcinek.